Jesteśmy po bardzo intensywnym sezonie letnim. Lipiec, sierpień to zawsze jest dla nas bardzo intensywny, bardzo intensywny czas. Przyjęliśmy ponad sto tysięcy klientów w tym sezonie. Trochę nam pomoga, pomogła oczywiście w tym pogoda, ponieważ jak jest deszczowo, to klienci nas bardzo chętnie odwiedzają, wtedy chętniej oczywiście. Czasami przegrywamy ze słońcem, bo słońca i plaża, to wtedy klienci leżakują w Mielnie, ale w tym roku ta pogoda była taka w kratkę i tak jak mówiłam, jakby zanotowaliśmy rekord we frekwencji, ponad dziesięć procent więcej klientów niż w tamtym roku, czyli jest to ponad sto tysięcy. No i po tak intensywnym użytkowaniu tego obiektu czeka nas w tej chwili taki dwutygodniowy czas remontów, takiego czyszczenia, wymieniamy wodę. Jak co roku robimy takie drobne remonty, w tej chwili to już naciskiem nawet remonty, remonty duże, ponieważ no, jesteśmy już osiem lat na, na rynku, przez osiem lat mocnego użytkowania tego obiektu pewne rzeczy trzeba wyremontować. Jak też wcześniej zawsze podkreślałam, że jest to obiekt bardzo energożerny. Staramy się w, w jakiś sposób oszczędzać bardzo mocno energię. I mamy też taki nowy projekt, bardzo innowacyjny, tak jak tutaj też w, przy budowie akwaparku mieliśmy pierwszy innowacyjny projekt systemu oczyszczania wody Daisy. Pierwszy w Polsce zrobiliśmy taki system. W tej chwili już każdy nowy park wodny lub jakikolwiek basen, nawet sportowy budujący się, ten system wody projektuje, ponieważ jest to sprawdzony i dobry system, który, który naprawdę daje dużo oszczędności. Ten system, który my zaplanowaliśmy w tym, w tym roku, to jest system termoizolacji tych rur, takich zjeżdża, tych zjeżdżalni, tak, tak zwanych naszych, ponieważ te zjeżdżalnie są też elementem takim ozdobnym naszego obiektu, ciężko je ocieplić, więc nawiązaliśmy kontakt z taką firmą, która robi to taką metodą natryskową, że jakby to nie zmieni absolutnie ani koloru, ani wyglądu tych rur zjazdowych, natomiast one będą ocieplone i będą bardzo, bardzo duże, do, które do tej pory mamy bardzo duże straty energii. Praktycznie ta woda, która jakby jest wpuszczana do, do tego obiegu, po, po tym obiegu zewnętrznym musi być bardzo mocno podgrzana, żeby z powrotem wrócić, żeby klienci od, od, odczuwali no, jednak komfort zjeżdżania z tych rur. Tam ta, ta woda około trzydziestu dwóch stopni ma, praktycznie po takim jednym zjeździe ta woda się o trzy cztery stopnie oziębia, więc trzeba ją znowu podgrzewać. Wyliczone oszczędności na, na tej termoizolacji tych rur są olbrzymie, prawie, prawie w, w ciągu dwóch lat mają się zwrócić, to jest około siedem gigadżula oszczędności dziennie. Średnio tak my około dwa tysiące gigadżula zużywamy miesięcznie, więc myślę, że to będą duże oszczędności. Firma wchodzi piątego września, ta, ta, ten proces będzie trwał około trzech do, do czterech tygodni.